Abyś mógł zrozumieć sytuację przed obejrzeniem, warto znać parę zasad Among Us z modami. W tej grze impostorzy mogą zabijać podczas głosowań, jeśli poprawnie odgadną rolę crewmate'a. XN dostał rolę inżyniera, która jedynie czym może się wyróżnić, to tym, że może wskakiwać do wentów. Jednak XN ani razu nie użył tej umiejętności podczas rozgrywki. Zapraszam do wypełniania mentorowego bingo. Link w opisie.
O.
Znowu znalazłeś ciało, podejrzane.
Kogoś zblackmailować, może to jest instynktowne, a czy w sensie, że wiesz, od razu. Ale no z tej gromadki to bym najbardziej...
Halo. A, to najbardziej. Okej, a Bloody był tam?
Tak, no Bloody.
Pokazywałem sztuczkę?
Ze mną teraz w laboratorium.
Dobra, o nie, XN, ej, a co, dziwne.
To jest dziwne.
Albo ktoś XN nie, on
Albo
Co to, ale był jakiś call, że mogli XN
Może miał Vigilanta i chciał na
Mi się wydaje, że XN miał Vigilanta, no. Tylko bardzo dziwny strzał. Na mentora pewnie.
Nie, no pierdolony maszynista oszukuje, k***a. No bo jak on niby miał zgadnąć? Nic nie mówiłem o tym. Mentor przeczytał z czatu. Ja pierdolę, dobra, nie popsuję mu gry, bo nie jestem dzieckiem, ale no niemożliwe, że mógł dowiedzieć się. Albo otworzył mój stream, albo z czatu przeczytał. No serio, i wiem, że mówię jak mamon, ale absolutnie to nie ma sensu. Nie mógł zgadnąć inżyniera.
O, ty kurwa, mam cię oszukisto, Ej, skąd ty kurwa strzeliłeś?
Co się stało? Co się stało?
Kim byłeś, XN? Mnie to ciekawi, jak ty strzeliłeś?
Skąd wiedziałeś, że jestem inżynierem, jeżeli absolutnie tej roli nie claimowałem, ani razu w tej grze nie zwentowałem i nikt absolutnie nie spodziewał się, że w ogóle inżynier.
Dziwne, dziwne.
Szczerze,
Ja wiedziałem ogólnie, że się kręciłeś bez przerwy obok wentów, kiedy ja siedziałem w wencie.
Mentor, przeczytałeś to z czatu.
Dobra, Chyba mamy nowy sezon.
Mentor, przeczytałeś to z czatu albo wszedłeś na drugą, w drugiej karcie. No powiedz prawdę, po co kłamać?
No nie.
Ja byłem pewien, że to XN claimował i po prostu nie trafił. No bo...
Nie, ja byłem inżynierem.
Nie, no był inżynierem, więc nie mógł
On mnie zabił.
Wiem, no widzę teraz, ale mówię, że tak to wyglądało.
Ale Po prostu ja oskarżałem mentora, bo jedyny według mnie z tej grupki trzech był podejrzany i brzmiało, jakby mi się trochę dupa paliła i gdzieś strzał na
Powiedz, mentor. Posłuchaj, zobacz sobie mojego woda, nie wszedłem ani razu do wenta przez całą grę. Przeczytałeś fejkową informację, bo widz miał wiedzę, bo siedział na moim streamie. Trzymaj się, dzięki.
Ej, wiecie co jest najśmieszniejsze? Bruce nie był Jesterem.
No
Ja nim byłem, ale nie było jak się kurwa...
Tak. Ja też idę, bardzo fajnie było poznać tutaj niektórych i fajnie, że się slocik znalazł. Na razie.
Dzięki, trzymaj się, siema.
Dzięki, trzymajcie się.
Trzymajcie się, na razie.
Mentor.
Ja zostałem do końca debaty i też zawijam, no.
No A, on już wyszedł. On już poszedł.
Aj.
No niektóre rzeczy się nie zmieniają, no.
Nie, to musiał zobaczyć na czacie. Musiał po prostu
Musiał.
Szczerze, gdzie wiesz, gdzie było podejrzenie jako Exe i Jester, no come on. Kogoś zblackmailować, może to jest instynktowne, a czy w sensie, że wiesz, od razu. Ale no z tej gromadki to bym najbardziej...
Halo. A, to najbardziej. Okej, a Bloody był tam?
Tak, to Bloody.
Pokazywałem sztuczkę?
Jest ze mną teraz w laboratorium.
Randomowe dosyć. Dobra, o.
Zajebał. Czarodziej!
Pokazał sztuczkę.
On królika wyciągnął z kapelusza, czy co?
<laughs> Loteria. To była loteria.
Jak nie maszynka, to ghosting.
Co ja mam powiedzieć?
On lubi oszukiwać, ale kłamcą jest słabym.
Ale przynajmniej pewnie mu stanął, więc git.
Ale i tak się długo ukrywał, i tak się długo ukrywał.
Nie no, długo ukrywał. No chodzi o to, że idzie w zaparte, a jest sztama, wiesz, zero złej krwi.
Dobra, dzięki, arrivederci.
Ja też zwijam.
Lecę, trzymajcie się chłopaki, dzięki.
Elo.
Fajnie było, co? Ocenka dzisiejszego Among Usa w końcu na modach. Wiadomo, były jakieś wtopy, ale całkiem chyba dobrze wyszło.
Udowodnię, bo znowu będzie jakaś głupia drama? Pff, klasyk. No ale XN się pewnie upiera, że to jestem ja i nic go nie przekona, że to nie jestem ja. Nie chce mi się po prostu na próżno kłócić. Denerwują mnie nieustanne pomówienia. Nie no, wyszedłem, bo wszyscy już poszli. Dobra, Mikołaj ban. Jak XN zrobi mi dramę o to, no to sorry.
Co u mentora jest, że piszecie stream mentora?
To będzie naprawdę, że na siłę robi dramę <clears throat> o nic.
Chodź decę na chwilę.
Ktoś się zbierze, w ogóle nikt nie odpisuje.
Już zmiana tematu. Chodź na chwilkę Discord, mentor. Przecież widzi te wiadomości, XN dzwoni. On się boi, czuje się nerwowo, bo ma coś na sumieniu. Tak to by przeczytał, to i odebrał, no.
Siemanko.
Co ty nie widzisz?
W ogóle masz tą wersję modów zainstalowaną?
Milczy całą grę i jeszcze oszukuje na koniec.
Czekaj, to ja pokażę kod.
Kod Among Us stream.
Przecież wiemy, że widzisz te wiadomości, choć wyjaśnimy od razu na gorąco na Discordzie głosowym, ale XN, co mam ci wyjaśniać?
No ja nie mówię, że od razu chcę go obarczać, tylko chcę zapytać, jak do tego doszedł. Bo nikt tego nie ma pojęcia. Chciałbym się dowiedzieć, jak doszedłeś do tego,
Kurwa, mentor, toż to ja pisałem, ale pisałem to na Bruce w momencie pierwszego głosowania.
że jestem inżynierem.
Możesz to godziną udowodnić łatwo.
I ogólnie szkoda zostawiać tak sytuację, bo ludzie pomyślą...
To czekaj. Masz, Bartek. Mój czat?
Dobra, kurwa, to jest patologiczne kłamstwo, nie mogę w tym szukać logiki. Chyba skip, widzowie, i go TFT, po prostu.
I na czacie w momencie wtedy nikt nie napisał ani razu na xntentaciona. I może to sobie Bartek zobaczyć na wodzie bez problemu. I dziękuję bez odbioru. Chciałem, żebyś nie został pomówiony.
Dokładnie. Po prostu nie widzę potrzeby tłumaczyć się z czegoś, czego nie zrobiłem. Jak często używacie argumentu, że tylko winny się tłumaczy.
Ale ja nie chcę się dowiedzieć, czy on oszukiwał, tylko jak to wydedukował, bo to jest ciekawe.
Nie wiem, jak ci mam tutaj udowodnić.
Ale ja ci nic nie chcę udowadniać. Ja chcę się dowiedzieć, jak zgadłeś moją rolę.
Ja chcę się dowiedzieć, jak zgadłeś moją rolę, jak rozmowałeś. No mówiłem ci, widziałem bez przerwy, że się kręcisz po wentach w sytuacji, kiedy ja byłem w wencie. Tak, słychacie?
Że ani razu nie byłem w wencie, nie chodziłem po wentach. Dobra. I nie chce mi się otwierać sezonu 10, z szachowym mentorem. Nie chce mi się też go jebać, to już było. Po prostu nie da się takimi ludźmi działać.
To znaczyć zatem?
Ciekawe, ile razy jeszcze naiwnie uwierzysz, że ten psychicznie chory mitoman się może zmienić.
No, skip. Go TFT. To jest po prostu prawdopodobnie już coś głębszego, czego nie rozumiem. Nie szukać w tym logiki. Uwierzcie mi, że dużo rzeczy może być kwestią przypadku albo niefortunnej sytuacji, ale on powiedział, patrzcie, pokazać wam sztuczkę, spojrzał w dół i nagle zagłosował, że jestem inżynierem. Gdzie nikt nawet nie podejrzewał, że w ogóle inżynier istnieje. No nie muszę tego tłumaczyć, to było nawet bardziej obvious niż cheatowanie maszynką w szachach. Skip w***ane. Mówienie, że chodziłem wokół wentów, też jest absolutnie bez sensu. To jest coś, co wymyślił na szybko i się trzyma tej narracji. Obejrz woda z jego powa? Wydaje mi się, że to jest troszeczkę waste of time, bo gdyby miał czyste sumienie, to wszedłby na Discord i powiedział, kurde, co ty w ogóle mówisz? Przecież to było oczywiste, widziałem cię, jak na przykład naprawiłeś kable, a poza tym skoro Bruce był, powiedziałby prawdę, bo prawda nie jest szkodliwa. Dawaj woda, a ja uważam, że szkoda czasu. No dobra, mogę zrobić to, ale nie chcę, żeby to był sezon 10.
Nie wiem, to ogólnie ja serio myślę, że warto wejść z tym XN-em na DC, no bo tak jakby szkoda, fajnie by było, jakbyś nawet wszedł na to DC, jak tego nie zrobiłeś, to tego nie zrobiłeś, mu to powiedz normalnie, jak to zrobiłeś, po prostu się przyznaj, no bo też szkoda po prostu czasu marnować na coś takiego, no bo content ci będzie po prostu spierdalał jak ten Among Us, już nie, na przykład nie, może nie być następnej szansy, żeby pograć w coś takiego po takiej akcji, czy coś takiego.
No ja pisałem, że on mnie merytoryką rozjedzie i wmówi mi, że zrobiłem coś, czego nie zrobiłem.
Serio.
No ale Bartosz, powiedz mi niby, jak ja to zrobiłem.
To źle interpretujesz, ja nie mówię tego źle.
I jakie masz argumenty?
No, jakby on chce to tylko wyjaśnić. Tu nie ma nic podchwytliwego i jeżeli tego serio nie zrobiłeś, to powiedz to, to nie jest tłumaczenie się, tylko po prostu no pogadaj z nim, bo szkoda czasu na coś takiego, nie?
No ale jestem ciekawy, jakie argumenty tu mogą paść. To mnie naprawdę już dziwi. Szkoda, że kamerki tak głęboko nie wezmę nawet, żeby pokazać. No zobaczcie. Dobra. Tak wyglądają dwa moje monitory w tej chwili. Na lewej stronie mam tutaj tego Discorda. Tutaj mam ten przeglądarkę. Tutaj na biurku, nie wiem, nic nie ma podejrzanego. Nawet historię ci mogę pokazać, żeby nie było, że nie wiem, cię oglądałem jakiś czas temu. Jak dołączałem do gierki. O dobra, inaczej.
On mówi, że nie ma co udowadniać, a zacznie nagrywać, że nie ma tutaj drugiego ekranu, no ludzie, kurwa.
Tak wyglądają dwa moje monitory w tej chwili. Na lewej stronie mam tutaj tego Discorda. Tutaj mam ten przeglądarkę.
Błagam was.
Tutaj na biurku, nie wiem, nic nie ma podejrzanego.
Pamiętacie? Przed chwilą mówił, tylko winny się tłumaczy. Nie chce mi się, serio mi się nie chce. Nawet nie wiem, jak zobaczyć wodę na kiku w trakcie trwania, bo to jest bieżąca transmisja. Dobrze, chuj z nim, no trudno, no. Nie chce mi się, sorry. Skipuję, idę w TFT. Niektórzy ludzie się nie zmieniają. Serio.
Jakby nie można... Wiecie, patent jest taki, że normalny, biały, zdrowy człowiek, jeżeli by zrobił coś takiego podejrzanego, na przykład Bruce, to by powiedział hehe, zbrusiłem, albo sorry, bo mnie wkurzyłeś i się podejrzałem, albo normalny człowiek powiedziałby, no domyśliłem się, że jesteś inżynierem i podał szereg argumentów. On wymyślił argument na poczekaniu, który, że chodzę wokół wentów, a zagłosował na pewniaka bez nawet jednego zdania do widzów, że przykładowo, no XN pewnie jest inżynierem. Zaczęła mu się palić dupa, chciał wygrać i u niego to jest moment po prostu. A, czekaj, Lewus wysłał jakiś link. Analiza woda w Among Us. Tego jeszcze nie było, widzowie. To nie jest sezon 10. To nie jest sezon 10, bo nawet jeżeli dojdziemy do jakichś wniosków, to ja tego nie chcę bardziej dmuchać. Dobra. Bruce wskoczył przy nim do wenta. Tak.
Wskakuje do wenta przy wszystkich.
Nie pracować, a zarabiać.
Ktoś mu mógł jeszcze na DC napisać.
Widzisz Bladiego?
Ostatecznie to na 100% oszukał.
<laughs> Dawaj Xa na blackmail. No kurwa, dajcie mi kogoś zabić.
Gdzie? Gdzie?
Dobra. Oho, z mistrzami jestem. Mogłem Karigoda niby zabić.
Przypominam, że cały czas mnie nie widział ani razu w tej grze. Ani razu mnie nie widział przy wencie.
Zadowoleni?
Ani w ogóle. Cały czas mnie nie widział. O.
Znowu znalazłeś ciało, podejrzane.
A! Zaraz, kurwa. My już nie skipujemy, bo on tutaj na mnie wygłosował, tak? Już? Przecież on mnie nawet nie widział ani razu.
Tak, to Bloody Jest ze mną teraz w laboratorium.
Pokazywałem sztuczkę?
Randomowe dosyć. Dobra, o nie, XN, ej, a co? Kurwa, dziwne.
To jest dziwne.
Albo
Albo
nie,
Szachowy mentor. Obejrzeliśmy całego woda. Obejrzeliśmy woda puffingu twojego w Among Usie. Żeby obalić twoją wymyśloną na szybko tezę, że dziwnie chodziłem po wentach. Szanowny towarzyszu, ty mnie nawet nie widziałeś chociaż raz w tej rundzie. A przez te całe rundy ani razu nie sklejmowałem roli inżyniera. Gryzłem się w język, słysząc, że Bruce opowiada, że jest inżynierem i nie używałem tego jakoby argument, nie dając ci żadnych podstaw, abyś myślał, że inżynierem jestem. A linia obrony wymyślona na szybko, że biegałem wokół wentów, jest nieprawdziwa, bo mnie przez całą grę ani razu nie widziałeś na swoim POV. <sighs> Nie mam pojęcia, czy przeczytałeś wiadomość z czatu, czy przeczytałeś wiadomość z telefonu, czy przeczytałeś wiadomość z Discorda i nie ma to dla mnie absolutnie żadnego znaczenia. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Powiedz mi, może lepiej ty, jak możesz żyć i tak działać, stary? To jest dla mnie chore. I nie wiem, z jednej strony oburzasz się, że nie zapraszam cię na Among Usa i że to jest jakieś skurwysyństwo, już gdzieś tam były szoty, nie wyciągałem nic.
Nie wyciągałem żadnych screenów praktycznie, nic nie miałem ochoty robić. Ale pisałeś, że nie jesteś zapraszany na Among Usa, no to zagraliśmy dzisiaj. Miałeś okazję, trenowałeś, wbiłeś level. I nie możesz zagrać dla zabawy, tylko chciałeś utrzeć nosa.
Mentor, nie marnuj tego, nie nastawiaj się, że cię rozjadą, lepiej już serio wejść na tego Discorda, bo jak nie wejdziesz, to nawet sobie szansy nie dajesz, żeby to przegadać, żebyś później nie żałował.
Nie no, bo naprawdę, to już wygląda tak, jakby to było robienie mi dramy, bez żadnego powodu w zasadzie. Mentor, chcesz być streamerem, to zacznij troszczyć się o to, co zbudowałeś, jak nie chcesz tego stracić, to przymuś się nawet dla wizerunku. I co, mam się przyznać, że co? Że oszukiwałem w sytuacji, kiedy nie oszukiwałem. Nie, bo naprawdę to jest bezczelność. Nie mam.
No nie przyznać, ale generalnie sama konfrontacja się liczy, nie?
No to tak będzie teoretycznie. Ja wiem, że jestem niewinny i tyle. <laughs> Niewinni też się w sądach tłumaczą. Nie jestem w sądzie, okej? Nie no, serio. Mam zepsuty w tej chwili humor. Nie udało mi się w żadnej gierce czy jakkolwiek wykazać. Jako impostor od razu zostałem wygłosowany. Nie, zostałem zabity przez szeryfa. Nic się nie udało w zasadzie dzisiejszego dnia. Jeszcze na koniec zostałem oskarżony o oszukiwanie. Coggers, bo zaraz i ciebie zbanuję, jak tak będziesz. Jutro do pracy idę, spierdzielam spać, bo widzę, że nie pogramy wspólnie. Trzymajcie się, widzowie, na razie. Hejka.
Szczerze czuję, że marnuję czas, wiecie? Naprawdę czuję, że marnuję czas. Czemu wyłączył streama? Nienawidzę, całe życie musi się wszystkiego tłumaczyć. Niech sobie wierzy w co chce, p***dolę takie życie. Nie no k***a, wszystkiemu jest winien XN. Gościu, ty powiedziałeś, że widziałeś, jak biegałem po wentach, a ty mnie nawet przez całą grę nie widziałeś. Pokazałeś widzom sztuczkę.
Ale no z tej gromadki to bym najbardziej...
Pokazałem sztuczkę?
Jest ze mną teraz w laboratorium.
Ale jesteś kurwa genialny, dobra.
Joj.
Ja pierdolę, nie mam słów. I żeby było mało, nawet nie chciałem agresywnie wjeżdżać w kolegę ze sprzętem. Tylko pisałem grzecznie na czacie, wejdźmy na Discord, żeby szybko po prostu wyjaśnić niejasności, porozmawiać jak biali ludzie i żeby wytłumaczył mi, jak doszedł do wniosku, jak wydedukował, że jestem inżynierem. To mentor powiedział, nie mam się z czego tłumaczyć. Po czym 5 minut później w szale paniki zaczął pokazywać swoje ekrany 10 minut po dokonaniu zbrodni, aż w końcu wyłączył streama. Szkoda mi gadać. Tyle w temacie. Koniec.
Po raz kolejny zapraszasz tego spela, psuje zabawę tobie i innym. Następnym razem też go zaprosisz i znowu będziesz zaskoczony i nakręcisz 11 sezon dramy.
Nie. Nie, nie, nie. Uwaga! Ja nawet nie chciałem zapraszać mentora, ale widzowie czuli bunt na czacie i było ługa buga. No i w pewnym momencie powiedziałem, w sumie racja, mentor tak długo ćwiczył tego Among Usa, mamy wolnego slota, czemu nie? Raczej mogliście to zauważyć, oglądając streama, że ja absolutnie nie byłem uprzedzony do mentora, sugerowałem tylko, żeby więcej mówił, bo o to chodzi w tej grze. W grę.
Drogi Bartoszu, doszedłem do wniosku, że jesteś inżynierem, bo naprawiłeś mnie jako człowieka i sprawiasz, że świat staje się lepszy oraz nie wychodzisz z nory.
Uratuj ludzkie życie, napisałem mu prywatną wiadomość. Taką, że jak sobie po prostu poczuję, że chcę coś powiedzieć albo napisać, to powie albo napisze. Ale to on musi zrozumieć. Po prostu. I tyle. Nie ma co drążyć. Dobra, moi drodzy, stream się nie kończy, dopóki nie wbije mastera, mam 40 LP. Zobaczymy, czy mentor odpisze, bo napisałem mu ładną wiadomość. Mam nadzieję, że zauważy, że nie ma nic negatywnego.
Co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
No ale musiałby być krytyczny wobec siebie.
Boli od mentora.
Natomiast na chwilę obecną skip tematu.
Dzwonił do mnie właśnie szachowy mentor, zapłakany wyjąkał, że Bartosz wysłał mu wiadomość, której użył słów takich jak spel, jeb, maszynka, pożałujesz.
Dobra, bo mi mentor odpisał. Posłuchaj, jesteś pierdolonym farmazonem, no. Ty się prosisz o to, żeby być kancelowanym w internecie. Tyle. Słyszę, co mówisz o mnie na czacie, całe życie mnie pomawiasz, mam tego dosyć, nie chcesz mnie w Among Usie, spoko, wyjebane pomawiaczu. No, spierdalaj. Koniec tematu mentora, bo już zdenerwuję się. Nie planowałem tego, nie chciałem. Przysięgam z całego serduszka, miało być inaczej. Miało być inaczej. To wylecz swoją schizę na mój temat, ze wszystkim wszędzie oszukuję i mam się całe życie tłumaczyć. Posłuchaj, wystarczyło powiedzieć swój tryb rozumowania. Każdy człowiek biały, zdrowy na umyśle powiedziałby, to było oczywiste, że jesteś impostorem, czy tam inżynierem, bo wszedłeś do wenta. A ty co zrobiłeś? Napisałeś jakieś głupoty, kurwa. Ciekawe, kto inny traktowałby cię poważnie i całe życie z każdego twojego oskarżenia się tłumaczył. Jakbyś od razu powiedział, że no to było silniejsze od ciebie i se spojrzałeś na telefon, to by się nic złego nie wydarzyło. Ale ty nie potrafisz przyznać się do błędu, dlatego ty jesteś swoim największym problemem. Dlatego siedź sobie w swojej k***a norze i streamuj i naprawdę życzę ci szczęścia. Daj se k***a na wstrzymanie, masz 1000 widzów, którzy z tobą chętnie zagra w Among Usa. Po co ci XN pomawiać? Popierdolone, no. XN pomawiać, skurwysyn niszczy życie mentora, no. Wystarczyło powiedzieć, ja cię pytam, jak człowieka, jak na to wpadłeś? Widzowie już wyciągnęli wnioski, każdy mówi, o, to podejrzane. Natan Zgorzek mówi, kurde, skąd mentor wie? A ja mówię, spokojnie, mentor wytłumacz nam czemu. To ty spierdoliłeś z Discorda, że nie ma tematu, po czym co zrobiłeś? Dzwonię do ciebie na Discordzie, nie odbiera. No ja się nie mam z czego tłumaczyć. Jakby ktoś pytał, tłumaczenie. Tak musiało być, no, po prostu tak musiało być.
Wie pan, co to
Jakie rozkazy, panie generale?
Nie ma rozkazów XN Yakuza i XN Waffen nie istnieje.
Debil zamiast powiedzieć, że przez przypadek zobaczył, to idzie w zaparte bez sensu, jak widać gołym okiem, że to przypadek nie był xddddddddd.
Dobra, uwaga. Każdy inny dorosły wytłumaczył się z dwóch oskarżeń, a na resztę miał wyjebane. Ja ci tłumaczę z 1000 oskarżeń, a ty wymyślasz setki kolejnych. Człowieku, to jest gra komputerowa Among Us. Tu nie chodzi o to, czy kobietę, czy oszukujesz w turniejach na tytuł szachowy. Tu chodzi o to, że podejrzałeś albo po prostu nie wiadomo skąd wiedziałeś, że jestem inżynierem. I zapytałem cię, jak na to wpadłeś? Bo to było giga genialne. To co zrobiłeś? Spłakałeś się i wyłączyłeś streama. Powiedziałeś, że tylko winny się tłumaczy. Tak? To dlaczego zacząłeś pokazywać swój ekran komputera? Przecież jesteś kurwa taki niewinny. Pierdolcie. Już nawet łatwiej by było powiedzieć, że z czatu przeczytałeś. Żeby ci udowodnić, że jestem niewinny, ale ty idziesz w zaparte w chuj bez żadnych dowodów. Człowieku, całego woda obejrzałem, nie mogłeś wiedzieć, że jestem inżynierem, rozumiesz? To powiedz mi, okej, uwaga, mentor, uwaga, skąd wiedziałeś, że jestem inżynierem? I dlaczego nie wejdziesz na głosowy, tylko będziesz do mnie pisał? Odbierz, bo gram w komputer. Dzwonię do niego. Wydedukowałem na podstawie twoich wypowiedzi podczas gry, jestem w takim że rozmowa z tobą głosowa to ostatnia rzecz, na którą mam ochotę.
Co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Dobra, pier*** mi to manie, nie chce mi się z tobą gadać.
Twierdzam, nie istniejemy. A tak ogólnie to jutro akcja.
No, niewygodne fakty, no przepraszam.
Ale niespodzianka, człowiek tak zepsuty i żałosny okazał się zepsuty i żałosny, zachowujesz się jak 20-latek naprawiający alternatywkę, dorośnij Bartek.
Rel. Jesteś tak dwuliconym spelem, który zaprasza mnie prywatnie na własnej transmisji, mnie jeszcze swojej publice mówi, jeszcze jak fałszywy brzydzę się tobą, kumplujesz się z Waffen XN Jakuzą i udajesz, że nic nie jesteś mieszany, gardzę tobą do cna, jesteś z wyrolem, życzę ci, aby karma cię dopadła, skrzynkowcu.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Wes opust winy temu mentorowi, bo jeszcze będziesz miał człowieka na sumieniu jak zrobić se.
Chuj z nim, niech kartę graficzną sprzeda i do lekarza pójdzie, mam dość, serio. Cześć, myszki.
Tomasz Jaskółka miał rację w swoim oświadczeniu co do rozgrzeszenia mentora, proszę przed panem Tomaszem ukłon zrobić.
Miał rację. Ale to od razu mówiłem. Słucham. Pokazać wam sztuczkę? Mam tutaj takie fajne poświęcenie. Zawsze to samo. Z tym, że najgłupsze jest to, że w szachach to jeszcze przynajmniej jak coś mówi, to ludzie jeszcze przez to, że nie znają się na szachach, to mogą mu wierzyć lub nie. Ale w Among Usie wszyscy widzieli i naprawdę nie byłem negatywnie nastawiony, tylko chciałem, żeby to wytłumaczył, bo to było ciekawe.
Ale z tym skrzynkowcem to akurat rel powiedział, przyznaj.
No oczywiście, no.
Pokazać wam sztuczkę?
Brzuch boli od maszynki.
Wie pan co?
W dzieciństwie pewnie też kantował jak grał z innymi, tylko teraz zapomniał, że się nagrywa się popisać jaki zajebisty gracz, bo publika była spora.
A co jeśli on po prostu chciał we mnie strzelić niezależnie od roli? To nie użyłby narracji, że widział mnie, że chodziłem wokół wentów, jak zobaczyliśmy jego woda, że nie widział mnie ani razu. Powiedziałby wtedy, że no, najzwyczajniej w świecie strzeliłem. Cokolwiek by powiedział. Ale on idzie w zaparte. Nie, nie, nie. Ja go widziałem na wentach. Nie, nie, nie. Najlepsi są ci ludzie, którzy myślą, że to jest ustawione. Nie, nie będzie więcej mentora. Nie będzie już. Teraz masz odpowiedź.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Dawaj na mentora emblemat obrońcy, może więcej gorzkich słów od ciebie wytankuje i przeżyje tę noc ble ble ble. Za nieprzestrzeganie regulaminu grozi ban lub mute. Przecież gdyby nie średnia 7 widzów mentor wziąłby skrzynki z pocałowaniem ręki w dupę, haha brzuch boli od mitomanii psmenti od banu i pliska.
Ale każdy to wie. Boże święty, gdyby był niewinny, to by po prostu powiedział i tyle, bo nawet na początku to nie było oskarżenie. Koniec tematu. Nie wiem, po co dodajemy do tego jeszcze ideologię i coś w ogóle dywagujemy na ten temat, no. Chyba po prostu chcecie dramy.
Przyznajcie się, przyznajcie się. Przyznajcie się, że po prostu chcecie dramy. Bez powodu. Brawo, chcemy, tak, tak. Stary, to już jest, podchodzi pod znęcanie się nad niepełnosprytnym, no. Już mi się nie chce. Mentor ma złotą zasadę, nigdy się nie przyznawa i niech se z nią żyje.
Czy mentor jest dalej zaproszony na turniej streamerów jako trener? Tak, chcę dramy.
W ogóle na niego nie był zaproszony. Chciałem go zaprosić, miał być trenerem.
Widzę, że się czegoś nauczyłeś od mistrza. Muszę przyznać dodatkowy punkt stylu, że właśnie zniszczyłeś osobę, która już powoli nabierała do ciebie ciepłych uczuć.
No, zajebiście.
Wie pan, co to znaczy trap?
Pokaz, ile uzbierales na kompa, dzięki mentor.
Pokażę, sekunda.
Jak już lecimy, to dramkę z tym mandziem spoceńcem amongusowym jeszcze. Chłop myśli, że jest bogiem giereczki, a tu
Uspokójcie się. Dobrze było, Nathan przecież normalnie się zachowywał, nikomu nie wadził. Chcecie dramę, to nie wiem, wpisz se Wardęga Boxdel na YouTubie, no. Dawaj to do damage resisty.
jedyne logiczne wytłumaczenie to to, że skoro był slime engineera od Bruca, a ty go zacząłeś najgłośniej oskarżać kilka razy o jesterowanie, to mógł się tylko tym.
No dobrze, ale to w takiej sytuacji powiedziałby, bo nie ma nic do ukrycia. To dlaczego on mówi, że mnie widział po wentach i wymyśla jakieś niestworzone historie, stary? Tu nie ma ideologii jakiejś wielkiej, tu po prostu jest proste użycie faktów, no. Powiedziałby Bartek, kurde, no domyśliłem się po Brusie, a on mówi:
Nie będę się z niczego tłumaczył, Sigmy kurwa plują, XN zlizują z skrzynkowcu. Po czym pisze kurwa mi w p i drze koty.
Skoro tak bardzo nie ma nic na sumieniu, to dlaczego nagle tak bardzo go to rusza? Wyłącza streama, w ogóle udaje, że czatu nie widzi. No proszę cię.
Francesinha, tost, kiełbasa, kotlet, boczek, parówki, jakieś smażone mięso, ser, tost, jajko. Nie ma to jak zarobić 1,2 KPLN na niepełnosprawnym intelektualnie. Informujemy, że WOT z tego streama zostanie zgłoszony odpowiednim służbom porządkowym.
Napisał, że idzie pod prysznic z liną, atencjusz pany, to niech się zastanowi nad swoim zachowaniem, a nie pisze takie głupoty na Discordzie. No daj spokój, to jest dorosły mężczyzna. Pierdoła o gierkę, mógłby zawsze wyjść z tym z twarzą, ale on chyba po prostu tego nie lubi, no. To czekaj.
Mentos napisał, że jak wywalisz go z Moncast Podcast, to zleakuje, co tam było i że nawet gołe pusie były.
To niech se likuje.
Wyrzuć go, bo pewnie screenuje teraz wszystko.
Wypierdol mentora z Moncastu. To były dobre 3 dni. Uparty jestem skurczybyk, ale już teraz można z czystym sumieniem do Grandmastera. A po Grandmasterze Challenger, oj tak. To nie tak, że jest koniec TFT, przecież mamy kanał TFT. Oprócz tego planuję reprezentować Polskę na jakichś turniejach, a jak przyszły sezon da radę, to będę mistrzem Polski w rozumieniu celuję. No i co, no miał być stream w weekend, ale zdążyłem przed weekendem.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Klimat streama, jakbyś się rozstał z kimś, na kim ci bardzo zależało.
Rozstałem się właśnie z diamentem, człowieku. Jak jest TFT, to dam rajda dla Azona. Możecie mu rozpierdolić czat, gra w TFT. Trzymajcie się.